Cześć, witajcie. Jestem właśnie w Stanach Zjednoczonych, w Kentucky i tak pomyślałem, że usiądę na tej werandzie i podzielę się z wami krótkim słowem. Słuchajcie, w Ewangelii Łukasza Pan Jezus mówi takie słowa. Przyszedł Jan Chrzciciel, nie jadł chleba, nie pił wina, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok i pijak, przyjaciel grzeszników i celników. Zobaczcie, ta Ewangelia uczy nas dwóch bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, nie uda ci się wszystkich zadowolić. Choćbyś był najbardziej surowy, surowa, choćbyś był najbardziej miłosierny, łagodny. Ani surowość Jana Chrzciciela, ani liberalizm Pana Jezusa nie były w stanie przekonać wszystkich, kiedy byli tutaj. Więc nie myśl o tym, że tobie się uda. Jeśli ktoś jest zły na ciebie, ktoś źle o tobie mówi, zostaw to. I druga rzecz związana z naszym życiem, której możemy się nauczyć z tego fragmentu, to jak chcemy przeżyć nasze życie. Bo Jan Chrzciciel re- reprezentował Stare Przymierze jeszcze, mimo że był w Nowym, w Nowym Testamencie zapisany, to jednak reprezentował Stare Przymierze, był sługą. A Jezus reprezentuje Nowe Przymierze, jest synem. Czy chcesz przeżyć swoje życie w surowości, czy w miłości, tak jak Jezus? Proponuję wybrać Ducha Chrystusowego, pełnego miłosierdzia, przebaczenia, dobroci, łagodności. Na przekór wszystkim faryzeuszom dzisiejszego świata. Kochaj i bądź przyjacielem grzeszników.